Z tej strony Mariusz Janecki, witam Was w kolejnym odcinku z serii treningu funkcjonalnego. Dziś na warsztat bierzemy piłkę fitnessową. Tak jak nazwa mówi, zapewne kojarzy Wam się z zajęciami fitness, z kobietami, dlatego z niej nie korzystacie, wstydzicie się, ale uwierzcie mi, że nie warto. Bardzo dobry przyrząd do wykonywania ćwiczeń, do wzmacniania mięśni głębokich, do ćwiczenia ogólnej stabilizacji ciała, dlatego warto go wplatać w swoje treningi, jak i siłowe, jak i najbardziej tutaj wykorzystywać w treningu funkcjonalnym. Dzisiaj zademonstruję Wam trzy ćwiczenia, aby pokazać Wam, jak wzmocnić tutaj właśnie mięśnie głębokie oraz jak wykorzystać piłkę do ćwiczeń, do jakby urozmaicenia swojego treningu siłowego. Także teraz przejdziemy do ćwiczeń. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia, uginanie sztangielek na biceps, tylko w innej formie niż to się zazwyczaj robi, czyli na modlitewniku. Tutaj wykorzystamy do podporu piłkę. Zobaczcie, jak to wygląda. Schodzimy biodrami w miarę nisko, troszeczkę nad ziemią. Łopatki z tyłu ściągnięte, stabilna pozycja. Chwytamy sztangielki i teraz tak, opieramy dłonie o piłkę, klatka do przodu i wykonujemy zgięcia w stawie naramiennym. I tak samo wdech i wydech. Wdech, wydech. Polecam przetestować. Fajnie możemy tutaj zaangażować pod innym kątem nasze mięśnie niż w standardowych ćwiczeniach. Dlatego warto wprowadzić to do swojego treningu i urozmaicać albo przeplatać z ćwiczeniami na biceps. I teraz kolejne ćwiczenie na mięśnie brzucha, a najbardziej na dolną część. Ale co jest najlepsze w tym ćwiczeniu, że mimo iż ćwiczymy brzuch, to wzmacniamy wszystkie mięśnie głębokie odcinka lędźwiowego. Dlatego warto takie ćwiczenia włączać do swojego planu treningowego i wzmacniać tutaj nie tylko brzuch, ale i również inne mięśnie. Zobaczcie, jak to powinno wyglądać. Wchodzimy sobie powolutku na piłkę.
Dłonie układamy na ziemi, wysuwamy się do przodu. I teraz tak, pośladki napięte, stabilna pozycja. Ciało znajduje się w jednej linii, patrzymy się do przodu. Staw barkowy znajduje się nad dłońmi i przyciągamy kolanka do klatki. Hop, hop. Musimy tutaj zwrócić uwagę, aby w tylnej fazie nie opadały nam tutaj biodra na dół. Cały czas stabilna powierzchnia, pozycja i przyciągamy do klatki. Jest wydech. Wdech, wydech. Spróbujcie, a na pewno się nie zawiedziecie. I jako trzecie ćwiczenie na koniec zademonstruję Wam coś na stabilizację. Wydaje się bardzo proste ćwiczenie, ale do takich, uwierzcie mi, nie należy. Jest to zwykły klęk tutaj na piłce i utrzymanie jakby równowagi. Wbijamy mocno kolana w piłkę, opieramy dłonie, pochylamy się powolutku bardzo do przodu i utrzymujemy równowagę. Jest to dosyć ciężkie ćwiczenie, dlatego najpierw zaczynamy od tego wariantu. Teraz, jeżeli to opanujemy już do perfekcji, możemy pokusić się o drugą wersję, czyli o klęk zwykły. I utrzymujemy równowagę. Tutaj możemy dać dłonie na bok i jeszcze dodatkowo nawet zastosować tutaj inne elementy do treningu. Także spróbujcie, a na pewno się nie zawiedziecie. No i w dzisiejszym odcinku poruszyliśmy piłkę fitnessową. Pokazałem Wam, jak można wprowadzić, urozmaicić swój trening o ten przyrząd. W kolejnym zajmiemy się gumami treningowymi, dlatego już teraz zapraszam do subskrybowania kanału i śledzenia nas na bieżąco. Pozdrawiam.